Dzień dobry, witam Was serdecznie, z tej strony Ania Urbańska i chcę z Wami dzisiaj na początku roku pogadać trochę na temat planowania. Bardzo często, kiedy piszecie, dzwonicie albo kiedy się spotykamy, mówicie do mnie: kurczę Ania, jak ty ogarniasz tyle różnych rzeczy w tak krótkim czasie, tak? Wszak wszyscy mamy 86 400 sekund na dobę, no i w tym czasie gdzieś tam musimy się zmieścić. A Ty jesteś jednego dnia rano w Katowicach, tego samego dnia w południe jesteś na przykład w Gdyni, a potem już gdzieś tam startujesz sobie dalej. Rzeczywiście ja nie jestem typem, który ma nie wiadomo jak poukładane życie, natomiast lubię mieć nad moim życiem kontrolę i lubię, jak to wszystko jest tak poprocesowane. Więc jak wygląda dzień Ani, jak Ania planuje swój dzień, jak planuje swój czas? No, zrobiłam sobie tu kilka notatek, żeby nie być gołosłowną i chcę Wam powiedzieć po prostu, jak to u mnie wygląda, jak ja to robię na co dzień. Otóż ja lubię mieć taki długofalowy plan, w którym wiem mniej więcej, co w którym miesiącu albo w którym tygodniu się wydarzy. Zatem, kiedy na przykład mam mój terminarz, no to w tym terminarzu mam cały plan na 2020 rok, tak, on jest rozpisany, on jest poukładany i ja dokładnie wiem, które większe eventy w tym danym momencie się odbywają. Mam już też plan na 2021 i tam też są już te główne eventy wpisane. Natomiast to są oczywiście takie bardzo długie periody czasowe i nie każdy z nas w ogóle jest w stanie sobie w taki sposób układać plan. Dlatego może bardziej krótkoterminowo i może bardziej tak, żeby było nam wszystkim po prostu zwyczajnie łatwiej sobie to poukładać. Jak ja to robię? Otóż każdego dnia, zanim położę się do łóżka, robię sobie takie przebadanie, przejrzenie tego, co się wydarzyło w dniu obecnym. Czyli sprawdzam sobie na przykład wszystkie SMS-y, czy na wszystkie SMS-y odpowiedziałam. Sprawdzam, czy na wszystkie telefony, które zostały do mnie wykonane, oddzwoniłam, ponieważ uważam, że warto oddzwaniać, obojętnie kto dzwoni, z jakiego powodu. Jeżeli nie oddzwoniłam, zapisuję sobie to jako plan na kolejny dzień od razu z rana. Sprawdzam Messengera, czy odpowiedziałam na wszystkie wiadomości, które tego dnia przyszły. Staram się sprawdzić media społecznościowe, czy każdy, kto gdzieś skomentował mi w tych kluczowych moich mediach społecznościowych, oczywiście ten, nad którymi ja mam w jakikolwiek sposób w cudzysłowie władzę, czy tam też każdej osobie odpowiedziałam. Staram się to robić osobiście, jeżeli to nie jest możliwe, oczywiście robi to mój zespół. I wtedy dopiero wieczorem ja mogę się spokojnie położyć do łóżka z takim poczuciem, że dzień mam zamknięty. Z kolei każdego dnia rano tak naprawdę rytm wyznacza mi taka mała istota, która gdzieś tutaj się też snuje po moim gabinecie, pół żartem, pół serio, to jest mój kot, więc rytuał jest taki, że kiedy wstaję rano, najpierw karmię kota, chyba że Paweł wstaje wcześniej, to wtedy Paweł karmi kota, bo oczywiście on nie omieszka w swoim filmie o tym powiedzieć. I to karmienie kota związane jest z tym, że ja tak ruszam w dzień. Zwykle staram się wstawać od razu po pierwszym dźwięku budzika, chyba że robię sobie świadomie taką rozkosz, że on może 2-3 razy zadzwonić, ale nie polecam, to jest kompletnie bez sensu. Tutaj świetnie sprawdza się zasada 3 sekund, raz, dwa, trzy, wstaję i po prostu wstaję i robię. Kiedy już idę do łazienki, myję zęby, zaczyna się dla mnie już proces funkcjonowania, proces planowania. Myślę sobie, dobra, co dzisiaj jest do zrobienia?
Jednym z takich elementów, który jest szczególnie dla mnie istotny, szczególnie dla mnie ważny, jest mój język angielski. I dzisiaj mogę Wam powiedzieć, że to już jest blisko 550 dni, kiedy ja codziennie inwestuję 30 minut w naukę własnego angielskiego. Czasem z większym zaangażowaniem, czasem z mniejszym. Czasem to wygląda tak, że po prostu słucham tylko, bo muszę w międzyczasie mnóstwo czynności zrobić, ale zawsze jest to w moim planie dnia. Zawsze 30 minut rano inwestuję w swój język angielski. To jest pierwsza rzecz. Czyli pierwszy jest nakarmiony kot, wszystkie te, wiecie, oporządzone rzeczy, potem jest angielski, potem sprawdzam maile. Sprawdzam, co się od popołudnia poprzedniego dnia, jeżeli nie sprawdzałam maili, wydarzyło do momentu, który jest teraz. Oflagowuję sobie zwykle najpilniejsze maile, bądź ewentualnie, jeżeli są takie, na które muszę od razu odpowiedzieć, to od razu odpowiadam. Natomiast staram się, żeby nie zajęło mi to więcej niż 5, 7 do 10 minut, ponieważ no, nie chcę, żeby w moim planie dnia od razu, od rana było odpisywanie na wszystkie maile. Jeśli maile są mega ważne, to po prostu chwytam za słuchawkę, dzwonię, wykonuję telefon i załatwiam sprawę. Reszta jest oflagowana. Flaguję sobie te maile również różnymi kolorami flag. Te czerwone to są takie na CITO, na dziś muszę odpowiedzieć. Niebieskie to są zwykle maile takie, które gdzieś tam w przyszłości mogą być ważne, więc lubię mieć je również w wiadomościach oflagowanych, żeby potem tego nie szukać. Są też maile zielone, które związane są z jakąś historią, z jakąś ważną rzeczą z przeszłości, do której będę chciała jeszcze też kiedyś wrócić i poruszam się w tych obszarze, w tych trzech kolorów, ponieważ mnie to daje komfort. Jest to też dla mnie bardzo intuicyjne, no i oczywiście związane z tym, co na co dzień robię, czyli z moim ukochanym struktogramem. Kiedy już sprawdzę maile, zerkam sobie z ciekawością do social mediów, patrzę, co się wydarzyło. Czasem zdarza mi się również zajrzeć do wiadomości ze świata, ale zwykle nie muszę tego robić, ponieważ telewizor od rana jest włączony, TVN24 tam jest i po prostu widzimy, co się dzieje. Paweł lubi być na bieżąco, więc ja dzięki niemu mam tą sytuację załatwioną. Potem bardzo lubię podążać zgodnie z planem. Zwykle mam pookreślane w kalendarzu periody czasowe, że od tej godziny do tej godziny coś się dzieje. Jeżeli umawiam się na spotkania, lubię robić sobie ramę czasową od do, ponieważ inaczej przy moim zielonym mózgu ja bym po prostu przedłużała spotkania. Chcąc jeszcze więcej o człowieku się dowiedzieć, chcąc jeszcze więcej z nim dyskutować, rozmawiać, po prostu żeby to było fajne spotkanie. Więc nawet jeżeli umawiam się na takie spotkanie prywatno-biznesowe, to staram się układać sobie periody czasowe, tak, że to będzie między 16 a 18:30 i od razu informuję mojego rozmówcę, że wtedy mogę się z Tobą spotkać, wybacz, mam dokładnie czas do tej godziny. Robię to z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, żeby te spotkania się nie przedłużały. Po drugie, jak wiem, że mam następne spotkanie, jestem dużo bardziej efektywna, dużo bardziej skoncentrowana na tym, żeby spotkanie rzeczywiście miało sens, a nie żeby tylko było takim, wiecie, przegadanym aspektem. Powiem Wam, że to się mega sprawdza, ponieważ jak wiem, wiesz, ile masz czasu, to tak jak z egzaminami na studiach. Jak wiedzieliśmy, że za chwilę będzie egzamin, to człowiek się mobilizował. Podobnie jest na spotkanie. Jeżeli umawiasz się na 2 godziny, uwierz mi, że w te 2 godziny załatwisz tą sprawę, ale jeżeli umawiasz się na godzinę i tylko tą godzinę masz, to w tą godzinę też jesteś w stanie poukładać również swój plan.
No i co? Działam sobie w każdy ten czas. Staram się między jednym a drugim spotkaniem robić chociaż kwadransowe przerwy, jeżeli to są sesje coachingowe jedna po drugiej. Z dwóch powodów znowu. Po pierwsze, żeby mieć ten oddech dla siebie na toaletę, herbatę, kawę, czy na zwykłe przejście się i troszeczkę podbanie o to, żeby ciało się ruszało, czy też ze względu na to, że czasami się pewne rzeczy przesuwają. Mam też taką swoją zasadę, że jeżeli z kimś umawiam się na określoną godzinę, a ten ktoś się spóźnia, a ja miałam dla tej osoby przeznaczoną tą godzinę czy dwie, to trzymam się tego czasu. Jeżeli ktoś nie zdążył, bo nie wiem, coś było na drodze, obsunęło mu się coś tam w życiu domowym i po prostu się spóźnił, no to trudno, to jest jego strata, ja nie chcę zmieniać mojego biegu dnia, dlatego że no nie chcę mieć wpływu na jakby na to, że nie wiem, dopasowuję się do tego, że ktoś sobie poukładał inaczej dzień. Czyli trzymam się tutaj tego czasu bardzo mocno. Kiedy już przyjeżdżam do domu, to w zależności od tego, jaka jest moja energia i czy cały dzień pracowałam na sali szkoleniowej, czy był to dzień spotkań, czy to był dzień, nie wiem, projektowania, planowania, tworzenia, tak jak dzisiejsze, na przykład przedpołudnie jest takim czasem przygotowywania materiałów na YouTube'a, dopiero potem są spotkania, to wtedy lubię również sobie bardzo mocno zaplanować kolejny dzień. Czyli tak jak zaczęłam, każdy dzień u mnie kończy się przejrzeniem, takim researchem, takim badaniem jeszcze tego wszystkiego, co miało tego dnia miejsce. Jeżeli czegoś nie wykonałam, przepisuję na kolejny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co mi w tym pomaga? No oczywiście pomaga mi w tym mój ukochany terminarz, który sama wymyśliłam, sama wykminiłam. Trochę mi tam Paweł pomógł, żeby nie było. Wszystkie terminarze były dla mnie nie takie, więc teraz mam swój własny terminarz, słuchajcie, który jest jeszcze w obiegu. Co jest ważne, to jest terminarz, więc tutaj nie musisz wpisywać, nie musisz patrzeć na kalendarz, ponieważ samemu wpisujesz sobie tutaj daty, podsumowujesz sobie każdy tydzień, podsumowujesz sobie miesiąc, podsumowujesz sobie swoimi sukcesami, podsumowujesz sobie swoimi najważniejszymi planami. Do tego na samym końcu jest tutaj takie miejsce na notatki. Ja tu akurat kasę teraz trzymam, bo klient mi tam za coś zapłacił, więc włożyłam te pieniądze. Wiecie, tak lubię mieć odłożone takie gdzieś tam dodatkowe źródła. Jest bardzo dużo miejsca na notatki w tym terminarzu. W zasadzie każdy tydzień jest po jednej stronie, z drugiej strony jest miejsce na notatki. Dlatego polecam Ci, można z tego terminarza jeszcze skorzystać. Tak naprawdę możesz go zacząć kiedy chcesz. Nie musisz go zaczynać z 1 stycznia. Dlaczego byś miał nie zacząć z 1 lutego, z 1 marca, z 1 kwietnia, bo po co trzymać się aż tak kluczowo tego, że dobry terminarz musi tak właśnie funkcjonować. A są jeszcze takie tutaj kolory wstążeczek, nie wiem, czy widzieliście. Czerwono mam na obecnym czasie, tu gdzie teraz jestem, zielone mam na rzeczach ważnych, do których często wracam, a niebieskie mam tutaj, gdzie mam poukładane moje plany. Bardzo łatwo jest do tego po prostu zerknąć. Wszystko zamykam gumeczką i mam.
Nie wiem, jak Ty planujesz swój dzień. Zachęcam Cię do tego, żeby sobie robić plan dnia, ponieważ to naprawdę bardzo dużą różnicę robi. A za tydzień, kiedy spotkamy się tutaj na naszym kanale, porozmawiam z Wami o tym, jak różne biostruktury mózgu planują swój czas.